Zanurzcie się z nami w krainie bajkowego świata przygód.
Krowa Milka i zagadkowe muu. Na słonecznej łące, w sercu pięknego gospodarstwa, mieszkała krówka o imieniu Milka. Milka była znana ze swojego łagodnego charakteru i ciekawości. Uwielbiała przeżuwać soczystą trawę, rozmyślając o życiu na farmie, gdzie każdy dzień wydawał się taki sam. Jednak pewnego poranka wszystko się zmieniło. Milka obudziła się o świcie słońca jak zwykle, ale tego dnia usłyszała coś, co wyrwało ją z codziennej rutyny. Ciche, nietypowe mu, które brzmiało inaczej niż zwykle. Było delikatne, jakby nieśmiałe i wydawało się pochodzić z odległego miejsca na farmie. Milka, zawsze gotowa do rozwiązywania zagadek, postanowiła dowiedzieć się, kto wydaje ten tajemniczy dźwięk. Pierwszym przystankiem w poszukiwaniach Milki była stajnia, gdzie mieszkał koń Bruno. Bruno był dużym, silnym koniem, który zazwyczaj spędzał dni na leniwym spacerowaniu po padoku. Kiedy Milka dotarła do stajni, Bruno właśnie drzemał, opierając się o płot. „Bruno, obudź się!” zawołała Milka. „Czy słyszałeś to dziwne mu?” Bruno podniósł głowę, ziewnął szeroko i spojrzał na Milkę z zaciekawieniem. „Mu?” Powtórzył, przeciągając się. „Coś tam słyszałem, ale myślałem, że to wiatr bawi się między drzewami. Milka pokręciła głową. Nie, to coś innego. Musimy to sprawdzić. Bruno, choć niechętny do zrezygnowania ze swojej drzemki, zgodził się towarzyszyć Milce w poszukiwaniach. W końcu, jak powiedział, każda zagadka to dobra okazja, by rozprostować nogi. Milka i Bruno postanowili, że ich kolejnym przystankiem będzie kurnik, gdzie mieszkała kurka Złotopiórka. Była najbardziej rozgadana na całej farmie, a jej złote pióra połyskiwały w słońcu. Zawsze miała coś do powiedzenia, a przy tym pełna energii i humoru. Kiedy Milka i Bruno dotarli do kurnika, Złotopiórka właśnie znosiła jajko, ale gdy tylko usłyszała o tajemniczym mu, natychmiast wstała. Oczywiście, że je słyszałam, powiedziała, machając skrzydłami. Byłam pewna, że to jakiś nowy mieszkaniec farmy, ale nie miałam czasu tego sprawdzić. Wysiadywanie jaj jest takie czasochłonne. Złotopiórka, ciekawska jak zawsze, z radością dołączyła do Milki i Bruna. Wszyscy o tym mu mówią, ale nikt nie wie, skąd się bierze, powiedziała, biegając dookoła. Myślicie, że to jakiś żart? Nie wydaje mi się, odpowiedziała Milka. Ale musimy to rozwiązać. Wspólnie ruszyli dalej, szukając odpowiedzi.
Następnym przystankiem była chlewnia, gdzie mieszkała świnka o imieniu Chrumka. Chrumka była radosna, zawsze pełna energii i uwielbiała taplać się w błocie. Kiedy Milka, Bruno i Złotopiórka dotarli do chlewu, Chrumka właśnie zanurzała się w swojej ulubionej błotnej kąpieli. Chrumko! Zawołała Złotopiórka. Słyszałaś to dziwne mu? Chrumka spojrzała na nich z błotnistej kałuży i parsknęła śmiechem. Oczywiście, że słyszałam. Myślałam, że ktoś robi sobie ze mnie żarty, powiedziała, ścierając błoto z nosa. Ale skoro wy też to słyszycie, to może coś w tym jest. Chodźmy to sprawdzić. Chrumka, pełna zapału do nowej przygody, wyskoczyła z błota i dołączyła do grupy. Razem ruszyli dalej, przeszukując każdy zakamarek farmy, obory, pola, a nawet staw, gdzie mieszkała kaczka. Mimo ich wysiłków zagadkowe mu wciąż pozostawało nieodkryte. Po godzinach wspólnych poszukiwań Milka, Bruno, Złotopiórka i Chrumka dotarli do starego wiatraka, który stał na samym skraju farmy. Był to zapomniany zakątek gospodarstwa, rzadko odwiedzany przez zwierzęta, a jeszcze rzadziej przez ludzi. Wiatrak był nieco przechylony, a jego skrzydła skrzypiały w rytmie lekkiego wiatru, który wiał po polach. Nikt tu nie zagląda, powiedział Bruno, spoglądając na wiatrak. Dawno temu słyszałem, że to miejsce jest opuszczone. Może właśnie dlatego to tajemnicze mu pochodzi stąd, zastanawiała się Milka. Zwierzę, które wydaje te dźwięki, może być przestraszone i ukrywa się tutaj. Zwierzęta podeszły bliżej, nasłuchując z uwagą. I wtedy ponownie usłyszały to ciche, niepewne mu. Tym razem dźwięk był wyraźniejszy, jakby zbliżali się do źródła. Słyszycie to? Złotopiórka niemal podskoczyła z radości. To musi być tutaj. Milka weszła jako pierwsza do wnętrza wiatraka. Było tam ciemno, wilgotno, a powietrze pachniało starą słomą i kurzem. W rogu wiatraka, za stertą siana, Milka dostrzegła coś poruszającego się. Jej serce zabiło mocniej. Tam, coś tam jest, zawołała cicho. Ostrożnie podeszła bliżej, a reszta zwierząt szła za nią. Powoli odsuwały siano, aż w końcu ujrzały małego, wystraszonego cielaczka. Był skulony w kącie, trząsł się ze strachu i próbował wydać z siebie dźwięk, który przypominał słabe, niepewne mu. Och, to tylko maluszek, zawołała Chrumka, podchodząc bliżej.
Mały cielaczek wyglądał na zagubionego i przestraszonego. Był bardzo młody, prawdopodobnie dopiero co oderwany od swojej mamy. Jego delikatne futerko lśniło w słabym świetle wpadającym przez okno wiatraka. Milka podeszła do niego powoli, starając się, by nie przestraszyć malucha. Spokojnie, malutki, powiedziała Milka łagodnym głosem. Nie bój się, jesteśmy tu, żeby ci pomóc. Cielaczek uniósł główkę i spojrzał na Milkę wielkimi, pełnymi strachu oczami. Był drobny, o ciemnobrązowym umaszczeniu, a jego małe rogi ledwie zaczynały rosnąć. Milka delikatnie wyciągnęła do niego nos, próbując nawiązać kontakt. Cielaczek nieco się uspokoił, czując, że nie jest już sam. Jak masz na imię, malutki? Zapytała Złotopiórka, podchodząc bliżej. O, wiem! Zawołała Milka. Nazwijmy go Gucio. Gucio wydał ciche mu, jakby zgadzając się z tym imieniem. Zwierzęta otoczyły go ciepłem i troską, wiedząc, że trzeba mu pomóc wrócić do obory, gdzie czekała na niego mama. Chodź, Guciu, powiedział Bruno, łagodnie go popędzając. Odprowadzimy cię do domu. Milka, Bruno, Złotopiórka i Chrumka otoczyli małego cielaczka opieką i wyruszyli w drogę powrotną do farmy. Gucio dreptał nieco niepewnie, ale wiedział, że teraz jest w dobrych rękach. Gdy zwierzęta wróciły do obory, słońce powoli zaczynało zachodzić za horyzontem, a na farmie zapanował wieczorny spokój. W oborze, przy wejściu, stała krowa, mama Gucia, która od dłuższego czasu z niepokojem szukała swojego małego synka. Gdy tylko zobaczyła cielaczka, jej oczy rozbłysły radością. Moje kochane dziecko! Zawołała, podbiegając do małego i obdarzając go czułym polizaniem. Gucio uśmiechnął się do mamy i wydał z siebie głośniejsze, bardziej pewne mu. Teraz, kiedy był z powrotem w bezpiecznym miejscu, jego strach zniknął, a zamiast tego pojawiło się ciepło i spokój. Udało się, powiedziała Milka z uśmiechem. Gucio jest z powrotem w domu. Bruno, Chrumka i Złotopiórka stali obok, patrząc na ten wzruszający moment. Czuli się dumni, że mogli pomóc w tej niezwykłej przygodzie. Współpraca to klucz do sukcesu, stwierdziła Złotopiórka, machając skrzydłami. Gdyby nie nasza drużyna, kto wie, co by się stało z małym Guciem.
Chrumka z zadowoleniem chrząknęła. Dokładnie. Wszyscy razem jesteśmy silniejsi. Milka spojrzała na swoich przyjaciół i uśmiechnęła się szeroko. Wiedziała, że ta przygoda była nie tylko lekcją dla Gucia, ale także dla wszystkich zwierząt na farmie. Nauczyły się, jak ważna jest wzajemna pomoc, odwaga i współpraca. Od tego dnia Gucio i Milka stali się nierozłączni. Mały cielaczek rósł zdrowo, a jego mu każdego dnia stawało się coraz bardziej donośne. Farma znowu wypełniła się codziennym spokojem, a Milka z radością myślała o tym, że każdy dzień może przynieść nowe, niezwykłe przygody.